Dzień dobry. Znajdujemy się na zajęciach z piłki siatkowej, na których dziewczyny z naszego gimnazjum mogą rozwijać swoje pasje i zainteresowania. Od jak dawna zajmuje się Pan siatkówką dziewczyn w tej szkole?
Siatkówką się zajmuję od momentu, kiedy pracuję w szkole, czyli od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, a z tą grupą spotykamy się od dwóch lat.
W jaki sposób zachęca Pan dziewczyny do treningów?
No jest to dosyć złożony proces. Na pewno dużą rolę gra tu moje indywidualne wsparcie, ale również wszystkie imprezy, działania, które się niejako kręcą dookoła piłki siatkowej, takie jak wspólne wyjścia, imprezowanie, dodatkowe zajęcia w zimowe ferie. Oczywiście, oprócz indywidualnego podejścia ważne jest pielęgnowanie pasji, zainteresowań. Staram się pielęgnować w najrozmaitszy sposób. Spotykamy się na dodatkowych zajęciach, ferie zimowe, kibicujemy bydgoskim drużynom piłki siatkowej, to są nasze wyjścia wieczorne. Spotykamy się na imprezach, nazwijmy to niesportowych. Robiliśmy sobie zimowego grilla, gramy mecze sparingowe z sąsiednimi szkołami, ale przede wszystkim startujemy również w lidze szkolnej, gdzie na dzień dzisiejszy nie zajęliśmy zbyt wysokiego miejsca, ale drugie miejsce w licznej grupie to jest nasz tegoroczny sukces. Również w turniejach osiedlowych tam zajęliśmy trzecie miejsce.
Czy dziewczyny po wyjściu ze szkoły kontynuują swoją przygodę z siatkówką?
Z tego co wiem, tak. Moje uczennice startują, biorą udział dalej w lidze międzyszkolnej szkół średnich. Z tego co wiem, z powodzeniem, jak również przychodzą sporadycznie, ale odwiedzają nas na treningach, wspomagają mnie w treningu, za co im bardzo dziękuję.
Czy każdy może przyjść na te zajęcia?
Oczywiście, każdy otrzyma tutaj ode mnie wsparcie, serdeczną atmosferę, pomoc przy treningach, jak i również, co mówiłem wcześniej, masę atrakcji niezwiązanych z piłką siatkową, aczkolwiek gdzieś cały czas wokół tego tematu krążącego.
Co chciałby Pan powiedzieć wszystkim tym uczniom, którzy chcą się zapisać?
Zapraszam, głowa do góry, do boju, zawsze znajdzie się tutaj dla Was miejsce.
Dlaczego przychodzisz na zajęcia?
Na zajęcia przychodzę, ponieważ mamy super trenera, który pomaga nam we wszystkim. Dobra, no w większości rzeczy. E, można tutaj spotkać super dziewczyny, które też mogą pomóc w wielu rzeczach. E, no nie wiem, jest super atmosfera. Zajęcia odbywają się w poniedziałki od piętnastej dziesięć do szesnastej.
Dlaczego przychodzisz na zajęcia?
Bo jest trener, który poświęca nam dużo czasu, jest miła atmosfera i są organizowane różne zawody.
A teraz zapraszam Państwa na szkolną siłownię.
Czy może opowiedzieć nam Pan coś o siłowni?
Tak naprawdę jest to stara sala od języka niemieckiego, którą przerobiliśmy własnym sumptem na potrzeby siłowni. Nie mamy tutaj klimatyzacji ani wymyślnych maszyn. Mamy prosty sprzęt, ale mamy jedną najważniejszą rzecz, która jest niezbędna do treningu siłowego – serce.
Czy na zajęcia trzeba się w jakiś sposób zapisać?
Tak naprawdę nie. Zajęcia mają charakter niezorganizowany. Zapraszamy wszystkich we wtorki, w środy i, i w czwartki. Można ćwiczyć regularnie, ale można też przyjść raz na jakiś czas, poćwiczyć, zapoznać się z treningiem, wysłuchać mojej rady. Jestem w zasadzie, można powiedzieć, profesjonalnym instruktorem. Pracowałem przez wiele lat w jednym z bydgo-, największych bydgoskich fitness klubów. Na pewno wiele ludzi mnie zna. Potrafię ułożyć program indywidualny. Każdy uczeń ma moją osobistą opiekę, pomoc. Co widać, chłopcy zwiększają siłę już od początku roku około trzydzieści procent, ćwicząc z zaangażowaniem. Michał, mój uczeń, zaczął tre- regularne treningi w klubie na Zawiszy, zdobył już srebrny medal na zawodach do lat piętnastu.
Często przychodzisz na siłownię?
Bardzo często sprawia mi to dużą przyjemność.
Słyszałam, że jesteś najsilniejszy w naszej szkole, to prawda?
No, najsilniejszy to nie wiem, ale silny jestem.
Mam nadzieję, że to, co tutaj zobaczyliście, zachęci Was do ćwiczenia w naszej szkole. Dla Państwa mówiła Inga Cerba.